Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Słubickie Łąki, 6 maj 2012. Dzisiaj kilka słów na temat tego, że transparentność buduje zaufanie. Transparentność cementuje zaufanie. Transparentność w naszym życiu jest ogromnie ważna. Czyli transparentność, czyli bycie kimś przewidywalnym, bycie kimś takim samym w domu, na zewnątrz, w działaniu, w akcji, to znaczy reprezentowanie takiej stałej postawy. Postawy, która jest dla ludzi jasna, klarowna, po prostu jakby mówiąca, jeśli jesteś przy mnie, jeśli jesteś ze mną, jeśli współdziałasz ze mną, jeżeli pracujemy ramię w ramię, jeżeli jesteś gdzieś tam przy mnie, możesz w każdej sytuacji wiedzieć, czego się po mnie spodziewać. To znaczy i w tych jakichś tam drobnych sytuacjach, i w prywatnych, i w tych wielkich biznesowych, służbowych, na każdym polu. Transparentność jest ogromnie ważna i to jest coś, co jest dzisiaj niestety zabijane przez tak zwany PR. Niestety zabijane przez tak zwany wizerunek internetowy, czy w ogóle jakiś tam PR-owski wizerunek, prawda? Gdzie mamy do czynienia właściwie z dwoma różnymi osobami. Z tą autentyczną, prawdziwą, której zazwyczaj nie widzimy, nie wiemy, i z tą nadmuchaną, taką napompowaną, prawda, przez PR gdzieś tam, przez strony www, prawda, przez reklamę i tak dalej, i tak dalej. Dlatego transparentność jest ogromnie ważna. Transparentność pomaga budować zaufanie, pomaga to zaufanie wzmacniać, scalać, rozwijać. Jest ogromnie ważna, jest ogromnie ważna. Wcale nie jest łatwo być transparentnym, wcale nie jest łatwo, dlatego że człowiek ma kompleksy przeróżne, prawda? Niektóre gdzieś głęboko zakorzenione, wydaje mu się, że nie ma, ale ma, prawda? I wydaje mu się, że jak coś zrobi oficjalnie na forum, na zewnątrz, coś tam będzie nie wypadało. Oczywiście, że wiadomo, że gdzieś jest ta linia moralności, etyki, zasad i tak dalej, prawda? Poniżej której się nie schodzi, wiadomo, prawda? Ale myślę, że ważne jest, żeby pracować nad transparentnością. To jest wielka, wielka, wielka praca, ogromnie ważna. Im bardziej będziemy transparentni, tym większe zaufanie będziemy, większym zaufaniem będziemy darzeni przez ludzi wokół nas. Tym pewniejsi będziemy, lepiej będziemy funkcjonować. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro na Kijkowym Szlaku. Hej!